To jest Ojciec Mateusz, a to jest Ojciec Mateusz w Lego, którego zbudowałem z zaledwie kilku elementów. Nie mogło zabraknąć jeszcze jego roweru i już Sandomierz będzie bezpieczny. I właśnie dzisiaj będę budował legendarne polskie rzeczy w Lego, więc koniecznie subskrybujcie. Świat według kiepskich. Legendarny polski serial, który na pewno wiele z was oglądało, więc musiałem coś z niego zbudować i padło oczywiście na główną postać Ferdynanda Kiepskiego. Nie miałem jednak odpowiednich części, więc postanowiłem je zamówić. No i figurka była gotowa. Dodałem jeszcze jego ulubiony magiczny napój mocny full, no i przydałby się jeszcze fotel, który po kryjomu ukradnę z tego zestawu. No i oto Ferdek Kiepski w swoim fotelu z Lego. Z Wrocławia czas przenieść się do Warszawy, gdzie znajduje się chyba najbardziej znany budynek w naszym kraju, jakim jest Pałac Kultury. Nie posiadam jednak takiej dużej ilości klocków, więc zestaw ten zbuduję na swoim komputerze. Jednak w trakcie budowy stwierdziłem, że zbuduję go w mniejszej skali, więc postanowiłem, że dodatkowo zrobię jeszcze kilka pomniejszych konstrukcji. Oto Złota 44, naprawdę, <laughs> nie wiem, co niektórzy w tym widzą. Hotel Marriott, Łazienki Królewskie oraz najbardziej ikoniczna warszawska rzecz, czyli kawalerka w centrum za jedyne 1500 zł miesięcznie, z pełnym wyposażeniem. No i w końcu Pałac Kultury. Wyszedł chyba całkiem ok. Inspirowałem się tutaj serią LEGO Architectures, no i na pewno każdy Polak rozpoznałby, co to za budowla. Mam nadzieję, że moi widzowie z Warszawy są zadowoleni. Oto Mietek. To typowy obywatel Rzeczpospolitej, który ma smutną twarz, gdyż w Polsce nie można się uśmiechać. No i trzeba mu wybrać pojazd. Rower? No nie, wziął go już ojciec Mateusz. Pociąg? <laughs> No wiemy, jak to wygląda. To pozostał nam samochód. I jako ikoniczny wóz postanowiłem zrobić Passata. Jednak żeby go zdobyć, trzeba udać się za granicę do zachodnich sąsiadów, gdzie kupimy go w okazałej cenie. Jednak najpierw musiałem go zbudować. No i z elementów, które posiadam, udało zbudować mi się to. No i powiem tyle. Niemiec płakał, jak sprzedawał. <laughs> Jednak w drodze powrotnej samochód się popsuł. Widać, że niemieckie. Czas zbudować coś iście polskiego. No prawie. Bo przyszła pora na Malucha. Inaczej znanego jako Fiat 126P. Pojawił się pierwszy raz w 1973 roku, więc równo 50 lat temu. I powstało w Bielsku Białej. Polecam, ładne miasto. Więc wziąłem się za Malucha i na początku zrobiłem go na komputerze, a później po prostu odtworzyłem go z moich klocków. No i tak wygląda Maluch. Pomijmy fakt, że koła mu się nie ruszają. Powiedzmy, że to przez wiek. No ale moim zdaniem naprawdę dobrze oddaje to, jak wygląda prawdziwy pojazd. No i dzięki takiej perełce polskiej motoryzacji można otworzyć produkcje takie jak Maluch Racer, czyli najlepszą grę w historii, Szalony kierowca Malucha, Small Car Big Heart. <laughs> Albo Maluch EL, czyli wnoszenie samochodu po schodach. No ale dobra, wróćmy do znanych osobistości. I jaki jest najbardziej znany Polak na świecie? Lewandowski? No w sumie racja. To inaczej. Jaki jest najbardziej mimiczny Polak w naszym kraju? Oczywiście jedyny papież Polak, Jan Paweł II. Dałem mu białą kieckę, dziwne, zupełnie taką samą mam w mojej szafie. Zwykły biały tors, dobrałem mu jeszcze odpowiedni kolor skóry i o godzinie 21:37 skończyłem figurkę papieża.
Jeszcze jak?
Nie chciałem budować jednak samej figurki papieża, więc postanowiłem mu dorobić legendarne akcesorium, jakim jest kremówka. I to najlepiej odwzorowana rzecz w tym odcinku. <laughs> Wróćmy teraz do początków Polski. I na pewno znacie legendę o Lechu, Czechu i Rusie. Podróżowali oni wspólnie po świecie, aż rozdzielili się i poszli w swoje strony. Pierwszy na zachód, drugi na południe, a ten ostatni na wschód. Ale nie, tak naprawdę ta historia nie jest prawdziwa. Tak naprawdę Lech z łatwością pokonał pozostałych braci, bo Polska jest przecież najlepsza.
Polska górą!
Potem udał się w przygodę i tak powstała Polska. Czekaj, co? <laughs> Kurczę, chyba jakiś chłop od Netflixa to pisał. Ale w sumie adaptacja bardziej mi się podoba. <laughs> Lego jest naprawdę niesamowite. Można dzięki niemu odwzorować praktycznie wszystko. Na przykład typowe polskie spotkanie rodzinne, gdzie twój stary oraz wujek siedzą przy stole z jakimś przeźroczystym napojem. <coughs> Coś, co każdy z nas zna, to hity polskiego internetu. Można powiedzieć, że to fundamenty internetu w Polsce. I moim zdaniem perfekcyjnym wyborem na odwzorowanie w LEGO będzie film o jakże zacnym tytule Jestem Hardcorem. Nie dość, że to film, który każdy z nas zna, to także zawiera w sobie blok z wielkiej płyty, czyli nieodłączną część Polski. Ja sam jestem mieszkańcem takiego bloku, więc tym bardziej chciałem to zbudować. Zebrałem potrzebne mi elementy takie jak okna, zdecydowanie za dużo okien, bordowe elementy do podstawy i dużo szarych klocków. Zapowiadało się naprawdę dobrze. Po chwili miałem już gotową podstawę, kontynuowałem budowę i po czasie miałem zrobiony parter, potem pierwsze piętro i doskonale oddawało to wygląd z filmu. Ale tak jakby zabrakło mi klocków. <laughs> Więc zamówiłem paczkę z nowymi elementami i już 2 dni później byłem je odebrać. No i oto skończony blok. Piękna komunistyczna elewacja, naprawdę wygląda to cudownie. Dodałem jeszcze jakieś roślinki, żeby nie było aż tak depresyjnie. I teraz jedyne, co pozostało, to odwzorować scenę z filmu.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
Skurwysynu, urwiesz mi od internetu ten. Panie!
Nie weszłaś.
Co urwałeś? Jestem hardcorem.
No i teraz mam dużo ikonicznych polskich budowli i bardzo, <laughs> bardzo duży syf w pokoju. Proszę, subskrybujcie.